Siemaneczko, ziomeczki, jestem Piksu, ze mną jest.
Radoczen!
Yy, to dzisiaj zagramy sobie znów Survival Games, to już chyba nasz piąty odcineczek. I mamy sojusz, także chodź, radoczen na S G. Prawo, twoje lewo.
To już idę.
Twoje lewo mówiłem.
Jesteś
No.
A ten...
Chodź, kartoflu zapyziały.
Czekajcie, ustawię tego kartofla.
Yy, I tak.
Czekajcie.
Dobra, to chodź tutaj i będziemy, wiesz.
To już ustawiam.
Chodź. Chodź, chodź, trzy, cztery, trzy.
Już dobra. Jestem. O, jestem.
Ja jestem obok ciebie.
Teraz się ładuje. Teraz się ładuje, to dobra, to jeszcze, jeszcze ustawię się.
Ma, ma, ma.
I na początek oczywiście.
Ej, bo jest już, ej, jest już mecz. Mecz, nie jest mecz.
No ja uciekam w las.
Ja biegnę za tobą.
Jaki piękny las.
Biegnę za tobą, mam chyba dla ciebie jakieś temy. Chodź, mam, mam, mam dla ciebie klatę, ej. Tutaj, chodź, tędy.
Co to jest jaki, jaki, jaki ten, jaki dom?
Tędy.
Ja tu nie widzę.
To nie ma domu, jesteśmy...
Ja nie widzę, bo to jest niewidzialny.
Jestem za tobą. Obróć się za mną, y, y, obróć się. Mam, mam skrzynkę. Mam, mam, mam dla ciebie broń.
To ja też wejdę.
Mam, mam dla ciebie broń.
Ja też wejdę.
Masz.
Czemu ty grzybów nie zebrałeś?
Na co mi ona masz? Czekaj chwilę. Tutaj ubiorę.
Ja też się ubiorę, bo jestem goły.
Tak. Tak. I tak. Masz, mam dla ciebie to.
Tak. Aha.
To. Masz, ej. To.
Trochę się...
To. Y, tutaj masz.
No chwilę jest jeszcze.
I masz to. I masz, dobra. I mam to, i mam łuk. Mam łuk.
Okej, dobra, idzie.
To ze strzału nie mam.
Trzy strzały to chociaż to.
Dobra. Chodź.
No, będzie patrzył kartoflu zapyziałuje. Daj mu nogeczkę.
O, w tamtym domku jest skrzynka.
Tak, idziemy.
Tym tutaj dużym.
Tu skądś kojarzę tą mapę, z jakiegoś serwera. O, skrzynia! To na lodzie.
Ja idę tutaj po tą skrzynkę, bo ją widziałem.
Taka niska, Boże. A co jest lepsze, złota czy srebr, czy żelazna?
Żelazna.
Jakby co, jak ktoś się z nas pomyli, to srebrna to jest żelazna oczywiście.
No.
Okej. Okej.
Piśni i grzańca.
Okej.
No.
Coś jest...
Akademia Piśni i Grzańca. To jest Akademia Piśni i Grzańca.
Ej, coś jest w tym, w piecyku.
Nie ma nic.
To czemu to się pali?
To się tak wydaje.
Masz, ej. Mam, mam, mam.
Jestem tutaj u góry, do widzenia mi się. No gnój wszystko poukradała.
Mam dla ciebie...
Czekaj.
Mam dla ciebie rzeczy.
No dobrze. Dlatego ja sobie ubiorę ten pieniądze. No, tak.
Masz. To te sobie załóż, one są lepsze.
Nie mam nic zabrać.
I masz to, masz to, masz, masz, masz je. Przed tobą leżą. Masz to.
Ekwipunek prawie za... Nie mogę tego zebrać, cześć. Widzisz, nie mogę tego zebrać.
Ja też to nie mogę.
Gówno. Ma pięć minut. Jezu.
Dobra, chodź. Mam. Ja sobie wezmę ciastko. Ty sobie weź hełmik. Weź sobie chociaż.
Wszystko mam. Mi są niepotrzebne te rzeczy, które...
No co weź tutaj niepotrzebne rzeczy.
No dobrze, ja nie potrzebuję. I co jest lepsze? Y, ten, y, hełm, y, ten, y, czapka taka skórzana, czy...
Czy złota?
Nie, czy ta... Czy... Jak ona się nazywa?
Yy, żelazna?
Nie, czy taka, no czapka, nie, czapkowata.
Kolczasta?
Taka, nie, czapkowata, w sensie taka ze skóry.
Kolczasta? No to kurde... To... Yy,
Ej, patrz, tam jest skrzynka kolejna.
gdzie?
Tam. Mówimy, że zyskujemy sobie skrzynię.
Zostaw mi tam coś, coś jak tam będzie.
Tam jakieś pieniądze.
Co tam masz?
Nie tylko diamenty, a to robimy diament.
To diamenty.
Mam diamenta!
Ja też mam!
Ej, robimy diaksowy miecz.
To poczekaj, to, to...
Ja szukam diaksowych rzeczy.
Daj tego dia yy, diamenta.
No co, ty myślisz, że ja takie...
Ja mam patyka, daj mi tego diamenta.
Ja też mam patykę.
Ja, ja coś to, to ci go dam, bo ja mam tą.
Ale gdzie jest crafting?
Ja mam siekierę, daj.
Ale gdzie jest crafting?
A dasz tego diamenta?
No zabrało mi! Ukradło mi, widzisz? Zabrało mi. Jakie gnoje! I kradną pieniądze.
Bo ja też zabrałem. Tam był jeden czy dwa?
Dwa.
Dwa był czy jeden, ale teraz się znaj.
No dobra, jeden.
Wziąłeś sobie mieczyk?
Nie, ten. Wiesz co, ja tutaj jestem, u... ja zaraz idę do góry.
Masz mieczyk. Kamienny masz.
Jestem u góry.
Nie wchodź tam, na co ty tam wchodzisz?
Poczekam na deathmatch.
Zejdź tutaj na dół.
Ej, patrz! To są pieniądze.
Masz, masz.
Ja szukam pieniędzy.
Masz.
Ej, tu coś jest! Skrzynia.
Rzuciłem ci.
Mi jest niepotrzebny ten gówniany miecz. Mam <laughs> miecz gówna. Mam obydwa miecze, mi to gówno potrzebne.
Dobra, chodź kogoś może jeszcze dodniemy.
Gdzie?
Chodź.
Dobra. Ej, czekaj, jeszcze wezmę sobie... Który jest złoty czy kamienny?
Co? O, skrzynka!
Lepszy złoty czy, lepszy złoty czy kamienny? Kamienny.
Diaksowy miecz!
Diaksowe gówno, pokaż.
Żartowałem. Je, jakieś itemy są tutaj. O.
Co tam masz?
Buciki żelazne chcesz?
Nie, nie potrzebuję.
Lepsze masz niż te. Yy, lepsze one są niż te.
Jezu, patrz, zebrałem to wszystko, to było gówno.
Masz. Masz.
Tylko wyrzucam itemy.
Weź sobie tamto. Te, te żelazne te. Ty siekiera. A nie, myślałem, że mi siekierę wyrąbało. Chodź może kogoś do...
Podać ci buciki, chodź tu.
Za chwilę.
Ja życzenie, kobry.
Ja mam te buciki. Mam, mam, mam lepsze niż te.
I dlaczego ja wszystko wyrzucam, bo mam zaśmiecone wszystko.
Zobacz.
Czekaj.
Mam, mam, mam trzy ciastka.
No bo to ci ciastka. I ciastka tylko dodaję pół y, tego serca.
Co? Całe życie dodają.
Ty, mam, patrz, patrz. Aj, czemu to zabrał?
Co się biło?
Mnie też uderzyło. Ej, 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 ej! Gościu tam był.
Gdzie?
Przez chwilę go widziałem.
Gdzie był?
Ale jajco.
Bez...
Czekaj. Na, y, y, ten, klikaj wszędzie. Tylko jakoś znajdziemy. Ja wszędzie klikam. Nie, dobra, na razie nie ma go. Pewnie deznał.
Nie, pisałoby.
Ale co to było? Co to było?
Widzę skrzynkę.
I czemu on pisze żel? O, skrzynia.
No właśnie wiem, widzę ją. Gdzie, gdzie ty poszłaś? Ja tutaj widzę skrzynię.
Ja tutaj widzę, zobacz. Ja nie tak. Patrz! I will
I biorę dwa złota i ten mieczyk.
Patrz się, zobacz. Zobacz. Ja mam rzeczy.
Co tam masz jeszcze?
Tylko to.
Kurde, musimy zdobyć diaksa.
Smoke. Mysel w smoku. Zobaczmy, co to będzie w aucie. Czekaj, zobaczę, co będzie w aucie. Ej, to coś jest u góry. Skrzynia! No kolejna skrzynia, no a, ej, tam jest jakiś gościu. Je. Yeah.
Gdzie?
Mam przerąbane. Przy tej skrzyni to co widziałem. A nie, to ty. <laughs> To ty! Ej, to ty? Tak, to ty. Dzięki za kasę. Dobra. Ej, gdzie... Dobra, coś nam, coś mi się na telefon ważne. Trzy.
Dobra. Dobra, jedziemy. O, jak mnie pocisnęli! Dajesz ich! Co już mają? Co ty ich bijesz?
Czym? Jak my żyjemy.
<laughs> Jaka rundka, dobra. Dobra, myślę.
Ale oni dwaj przeżyli.
Wiem, i oni, i oni się zaraz będą yy, napierać, dobra.
Oni pewnie też nagrywali i mieli sojusz.
Dobra, dawaj, także komentujcie, subujcie, lajkujcie i cześć.
I po